Rozdział 8. Przygoda ze zwierzętami. Dziś dzieci zabrały ludziki do świata magicznych klocków. Te klocki nie tylko mają różne kształty, kolory i wielkości, ale są też przezroczyste i co najważniejsze, namagnesowane. Przyczepiają się jeden do drugiego i w ten sposób można z nich tworzyć przeróżne rzeczy. Dzieci budowały już domy, garaże, labirynty, wieże, a nawet pałac. Teraz Beata wraz z przyjaciółmi postanowili zbudować piętrowe zoo dla egzotycznych zwierząt mieszkających w przedszkolu. Pomieszczenia na samym dole zostały przeznaczone dla słoni i żyraf. Na wyższym piętrze zbudowano pokoje dla hipopotamów i tygrysów. Jeszcze wyżej mieszkanie dostały małpy i goryle, a najwyżej ptaki. Dodatkowo wokół zoo Kevin zbudował rzekę. Użył do tego niebieskich klocków. W rzece zamieszkały ogromne zielone krokodyle. Słonie i żyrafy były bardzo zadowolone. Przechadzały się dumnie i podziwiały widoki przez kolorowe i przezroczyste okna. Tygrysom też się podobało. Z góry mogły obserwować cały teren. Hipopotamy natomiast nie kryły swojego oburzenia. Hipopotam Max zawołał: Halo, halo, ja chcę popływać! Drugi hipopotam o imieniu Felix mu wtórował. Chcemy zejść na dół, nie ma schodów! Halo, czy ktoś nas słyszy? Małpki zachichotały i zeskoczyły z góry prosto do rzeki. Na to tylko czekał krokodyl Eugeniusz. Zanurzył się po cichu i zaczął płynąć w ich kierunku. Hopi, jak to zauważył, wskoczył z drugiego piętra do wody, żeby ratować małpki. Gdy okrągły ludzik wpadł do rzeki, zrobiły się takie duże fale, że wszystkie małpki wyrzuciło na brzeg. Hopi machał szybko rączkami i nóżkami, żeby uciec przed krokodylem, ale kręcił się tylko w kółko, jak piłeczka. Ojej, krokodylu, poczekaj! Nie rób krzywdy Hopiemu! Wołał Gibaczek, ale krokodyl przecież go nie zrozumiał. Wtedy Mimi poprosiła słonia Gabriela o pomoc. Słoń owinął trąbę wokół Mimi i podsadził ją na swój grzbiet. Kiedy Mimi usiadła, ruszył przed siebie szybkim krokiem, aż całe zoo się zatrzęsło. Gabriel zatrzymał się nad brzegiem rzeki i zatrąbił z całych sił.
Wszystkie zwierzęta zamilkły. Zrobiła się taka cisza, że nawet krokodyl się zatrzymał. Wynurzył powoli głowę i zapytał.
Co jest? Stało się coś?
Teraz dopiero zauważył, że wszyscy na niego patrzą. Mimi zawołała. Krokodylu, nie jedz Hopusia! Tymczasem biedny Hopi nie mógł dopłynąć do brzegu, tylko tak się kręcił i kręcił w kółko. Krokodyl, jak to zobaczył, zaczął się śmiać. Podpłynął do ludzika i pomógł mu wydostać się na brzeg.
Ja? Niby dlaczego miałbym go zjeść?
Zapytał.
Chciałem popływać z małpkami, ale uciekły. Wszyscy przede mną uciekają, a ja chciałem się tylko z kimś pobawić.
Dodał. Uratowałeś Hopiego! Krzyknęła Mimi. Jesteś bohaterem!
Tam.
Odparł skromnie Eugeniusz. Hopi też jest bohaterem! Wskoczył do wody, żeby ratować małpki. Krokodyl mógł przecież go zjeść. Zawołał Gibaczek z drugiego piętra. Jesteś taki odważny, Hopusiu! Mimi zwróciła się wzruszona do ludzika. E tam! Odpowiedział skromnie Hopi. Zwierzęta zebrały się nad rzeką, oczywiście oprócz hipopotamów. Gibaczek poszedł więc im pomóc. Małpki natomiast z radości zaczęły podrzucać Hopiego do góry. Potem wskoczyły do wody, by popływać z krokodylem. Wszyscy zebrani roześmiali się na ten widok. Tymczasem Gibaczek zamontował specjalną platformę z klocków, po której hipopotamy mogły zejść na dół. Zadowolone, ogromne zwierzaki mogły wreszcie wykąpać się w rzece. I tak ludziki spędziły cały dzień ze zwierzętami. Nie zauważyły nawet, że dzieci w tym czasie zdążyły zjeść obiad. Dopiero kiedy było popołudnie i rodzice zaczęli zabierać dzieci do domu, nadeszła pora sprzątania i wszyscy musieli wrócić na swoje miejsca. Zoo zostało rozebrane. Zwierzaki trafiły na swoją półkę, a ludziki do domku.